Teresa Ewa Opoka. 8:10 o zmierzchu.
Niedobra Mikusia. Niedobra. Nie kocha mamusi. No przełknij chociaż łyżeczko. Otwórz mordeczkę, no otwórz mordeczkę, no. Uch. Co za ośli upór. Powiedziałam jedną, spróbuj. Dobre, papunio, no. Mamusia się pogniewa. Będzie gniewanie, zobaczysz, będzie gniewanie. Kto tam?
Anka!
Proszę, chwileczkę. O, dobrze, dobrze, że jesteś. Pomożesz mi nakarmić Mikusię, nic dzisiaj nie przełknęła. Jarzyny i cielęcina przetarta, ona wykręca się wyłysiałym tyłkiem.
Zaraz zje.
No.
Ale dobre!
Mika, Mika, nie daj ruszać, nie daj ruszać. Nora, a to leżeć. Wy już jedliście. No, uważaj na włosy. Nie, Mika, nie daj ruszać. Wystarczy, dobrze. Wstań już. Och, tak mnie nastraszyła. Myślałam już, że jest chora. No, niedobre Mikusieczki, niedobre przestraszyło mamusię.
Wszystko kupiłam, ale nie było indyka. Zamiast indyka wzięłam udko z kurczaka, dobrze?
Dobrze, dobrze. Włóż zakupy do lodówki, ptaszyno. Niedobre Mikusieczki nie były niedobre.
Paragon. I... O, reszta. Tutaj. Wyjść z psami?
Nie, już z nimi byłam. Postałam chwilę przed klatką, pobiegały po trawniku. Sąsiedzi źle patrzą, ale mam to gdzieś.
Jutro pójdziemy wszyscy na spacer, na spacerek, tak?
O, jakie ty dobre dziecko jesteś, skowroneczku.
Do parku.
Dobrze, że wróciłaś, ptaszyno.
Wczoraj myślałam, że pani na serio o tej przeprowadzce, ale później dotarło do mnie, że to przecież niemożliwe.
Aha, jak będziesz w moim wieku, to już się nic nie zdziwi.
Ech, byłam dzisiaj u notariusza i podpisałam pełnomocnictwo na tego tam kuzyna męża. Jak on ma na imię? Mówiłam ci wczoraj jakieś takie dziwne imię. Rzadkie, ale podoba mi się.
Tomasz?
Nie, to, nie. Tobiasz, takie dostojne imię.
Robimy dzisiaj pedikir?
Tak, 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 ptaszyno. <laughs> Moje paznokcie czekały na ciebie prawie 2 lata. <laughs> Nie, żartowałam. Nie jest tak źle. <laughs> A co ty robiłaś w Anglii?
Nie za gorąca?
Co? Nie, a trochę właśnie.
Dobra, przyniosę zimnej.
Dobrze.
Myślałam, że nikt nie chce opuszczać miejsca, w którym przeżył całe życie. A skąd się wziął ten pani kuzyn?
Do samotnej, starej kobiety zawsze się ktoś przyzna.
No i bogatej.
O, za ciężkie słowo. Dobrze sytuowanej, to tak, tak. Jestem zamożna, bo byłam oszczędna. Nigdy nie szastałam. Zawsze skromnie, w najlepszym gatunku, ale skromnie. Bez demonstracji.
Mówi się, że nie przesadza się starych drzew.
No drzewo drzewu nierówne, moje dziecko. A ja jestem wyjątkowym drzewem. Nie, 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 teraz trochę za chłodna, ptaszyno. To dolej ciepłej. No, no. O, muszę zabezpieczyć się na stare lata.
Pani Lodziu, przecież pani ma 80 lat.
Jeszcze nie mam. Skończę dopiero w lutym. Ech. Słyszałaś? Jaką dintojrę szykują? W głowie się nie mieści.
No, o czym pani mówi?
No jak to, no? Nie oglądałaś wiadomości z kraju? Ha, mają odbierać emerytury ludziom, którzy w PRL-u pracowali w specjalnych służbach. Często tajnych, niebezpiecznych. W każdym państwie są takie. Teraz też. Hmm? I jak się teraz czują ci młodzi ludzie z tajnej policji? Że na stare lata ktoś im odbierze emerytury, bo dojdą do władzy inne świnie i z pobudek ideologicznych wpadną na taki sam pomysł? Ha? Ha? Ale dożyłam czasów. Mój Tadzik to się w grobie przewraca.
Wróciłam, bo pani wydzwaniała do mnie.
I dobrze, że wróciłaś. Pracuj dla swojego kraju, a nie dla Angolii.
Nigdy ich nie lubiłam. Zarozumiali pyszałkowaci. Ty wiesz, że po wojnie przysłali rachunek polskiemu rządowi za pochówek naszych pilotów?
Myślałam, że chodzi o mieszkanie, że...
Wiem, wiem, ptaszyno. A ty nie zarobiłaś na mieszkanie?
No skąd?
No, za komuny 2 lata pracy w Anglii można było kupić nawet dom. Ale ja mam coś dla ciebie. A? Wyposażę cię, nie martw się.
Nic pani nie mówiła przez telefon o tym Tobiaszu.
No, mam swoje zasady. Zawsze byłam uczciwa. Podobał mi się komunizm, więc pracowałam w jego aparacie. Sprawa była jasna. Nie okłamywałam swoich bliskich ani przyjaciół. To oni teraz chcą się mścić, dobrać do mojej emerytury, żeby przypodobać się motłochowi.
Wróciłam, bo byłam pewna, że to mieszkanie.
Takie mieszkanie, 80 metrów kwadratowych w centrum, to byłby cud, gdybyś otrzymała w prezencie. Takie mieszkanie. A ja w cuda nie wierzę. <laughs> Kłóci się to z moim światopoglądem. <laughs>
Ale tyle razy dawała pani do zrozumienia. Czułam lekki niepokój, ale...
Trochę za zimna jest.
Zaraz doleję.
No. Nie myślę, że ja nie myślałam. Nieraz zasypiając widziałam cię, jak krzątasz się po tym mieszkaniu. Nawet widziałam twoje dzieci. Tup, tup, słyszałam. Gdyby nie ta ręka, co sięga po moją emeryturę, chętnie bym ją odrąbała, ale nie martw się. Świat jest szeroki, a mieszkań w nim wiele, skowroneczków wiele. No, takiej pani profesor nie odbiorą. Wiesz, o kim mówię? Ta z drugiego piętra, profesor nauk humanistycznych, zwykłe ścierwo. Donosiła na swoje koleżanki i kolegów z pracy. Wielu złamała karierę naukową, nie wspominając o życiu. A oni za nią solidarnie, że taka biedna, bo się wydało. Wybaczyli jej, bo chodzą do kościoła. Mówi mi grzecznie dzień dobry. To ja odpowiadam, ale żadnego spoufalania. Kiedy zagada do piesków, to ja zaraz je wołam i do domu. No. Z 5 lat temu spotkałyśmy się w sanatorium. Dzień dobry, dzień dobry. To było w Busku, tak. No zobacz. Zobacz, jakie mam powykręcane stawy. I to nie od ciasnych butów, tylko reumatyzm, ptaszyno.
No. No i ona mnie zaprasza na kawę. Wyobraź sobie, odmówiłam grzecznie, ale stanowczo. Ja ze świniami kawy nie pijam. Żadnego spoufalania. <laughs> Niech z nią piją ci, na których donosiła, skoro są tak wspaniałomyślni. Poprzeginani ludzie, że się tak wyrażę, mój skowroneczku. <laughs> Ale jacy mają być? Z krzywego drzewa nic prostego nie wystrugasz. Moralność zdemoralizowana. Ja nie chodzę do kościoła i nie będę wybaczać. No, nasyp soli. No, tej niebieskiej. Stoi w słoju nad wanną. No tak, tak, tak. Ach, muszę zapewnić sobie dobrą opiekę na stare lata. Zaczną się choroby, niedołęstwo. Przecież nie mogę cię tu uwiązać. Jesteś młoda, masz swoje życie. Nie, trochę za chłodna teraz jest.
Moment.
O, teraz. Dobra, tak, tak. A do domu nie mogę wziąć jakiejś obcej osoby. Za dużo pokus. Nie mam zaufania do banków ani skrytek. Tym bardziej do państwa, które odbiera emerytury. O, tak, tak, tak. Jeszcze trochę. Tak, wystarczy, wystarczy. Państwo bezprawia. Partia zemsty. Bezczelnie mówią o sprawiedliwości. Chociażby się nie kompromitowali. To już było. Zabrać bogatym i dać biednym. Tylko że po drodze gdzieś ginie to, co zabierają złodzieje. Myślałam, że się
Ucywilizowali.
się. Tak, tak. No i wyszło. Szydło z worka, hołota dzicz. Starych ludzi się czepiają, włóczą po sądach. Cały świat się patrzy. Aj! Ostrożnie, ptaszyno, uważaj na duży palec. O kulturze narodu świadczy, jaki ma stosunek do starych ludzi.
Jeszcze musi pani pomoczyć. Paznokieć wrósł w ciało.
No właśnie, no właśnie. Zawsze miałam aksamitne życie. I nie wyobrażam sobie, że łatwiej biedakowi pogodzić się, że nagle spadła na niego fortuna. Chociaż z niektórymi to nie wiadomo. Na przykład twój ojciec. Mógłby wszystko przepić, prawda? Przecież nigdy nie wiadomo. Ale nie wyobrażasz sobie, jakie to trudne, bolesne, gdy przywykło się do pewnego poziomu, a tu nagle grożą ci, że cię ograbią. Jak ktoś potrafi wyżyć za 1000 złotych, to już się przyzwyczaił i jemu jest tak dobrze. Przyzwyczajenie to druga natura człowieka. Chcą majstrować przy ludzkiej naturze świnie. Ach.
Przecież ja nie szastam pieniędzmi. Żyję skromnie. No, Trzy psy, czasem weterynarz, czasem lekarz.
Mhm.
W lato wyjazd. Jedyny luksus to miesiąc w pięciogwiazdkowym hotelu. <laughs> Wiesz, że czasem nie wiem, gdzie jestem. Wyglądam przez okno i dalej nie wiem. Palmy, piach. Au! Ostrożnie, no! No. No. Kasyno w każdym hotelu identyczne.
Przepraszam. A gdzie pani ma zamiar mieszkać?
Jak to? W prywatnym pensjonacie. Oglądałam prospekt, przyniósł mi ten Tobiasz.
Mhm.
Operatywny bardzo mecenas. Wszystkim się zajął. Poszliśmy do notariusza, to sobie pomecenasowali. Panie mecenasie, panie mecenasie. Leży na komodzie. No, sama zobacz. Coś pięknego, nie? A. Oczywiście własny pokój, łazienka. Mogę zabrać ze sobą ulubione meble. Kilka sztuk oczywiście.
Mhm.
Rozumiesz teraz, że nawet stare drzewo może się przyjąć w takim otoczeniu. Komódka, stoliczek, ulubione książki, ulubione bibeloty. O, te krzesła zabiorę Ludwiki. Ha, miałaś chęć na te Ludwiki? No, przyznaj się, no przyznaj się. <laughs> W Lawendowej Dolinie, tak się nazywa ten pensjonat. Ładnie, prawda? Sala tańca. Ludzie tańczą, uśmiechnięci. A, lubię tańczyć. A ty lubisz?
Lubię.
O, ile ja się wytańczyłam za młodu. Tańcz, Aniu, tańcz. Nikt ci tego nie odbierze. Co się natańczysz za młodu, to twoje. A ty wiesz, że tańczyłam z generałem Kiszczakiem? No. To był dansior. Och, <laughs> aż ta dzika skręcała z zazdrości. <laughs> Sama, sama, tańczy z wami, la, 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 la. Falami gdzieś w Hiszpanii za górą. Nie, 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 nie. Daj mi teraz skarpetki. Daj skarpetki. Niedługo położę się spać.
Ej, Wie pani, pani Lodziu, jak na panią mówią sąsiedzi?
Pie. Nie przejmuję się ludzkim gadaniem.
Pani Ubekowa.
Swołocz. No kiedy wraca ten twój chłopak?
Przyjechał już. Mówiłam wczoraj.
A przywiózł coś?
Trochę przywiózł.
No i razem nie wystarczy wam na mieszkanie?
Mówiłam, że nie. Musimy wziąć kredyt tak jak wszyscy.
No, wiem. Żyć z pętlą na szyi, ale mi wolność. Oj, biedne to wasze pokolenie. Zobacz. Oj. Zobacz, co dostaniesz ode mnie. Popatrz. Popatrz. A damaszkowa pościel. Z haftem angielskim, tak.
Piękna.
Ale to nie wszystko. Sięgnij teraz ty po to niebieskie pudło. Ale tam wyżej, wyżej. A. No, otwórz. A? Srebrne. Po 12 sztuk. Nie cieszysz się?
Cieszę. Cieszę.
Cieszysz. Sama nie mogę w to uwierzyć. Pół wieku w tym mieście, w tej kamienicy. Byłam taka młoda, niewiele starsza od ciebie. Miałaś takie miękkie włosy, lubiłam je czesać.
Gdy biegałam z dzieciakami po podwórku, to wciąż zerkałam w wasze okna.
Mhm.
Od razu zauważyłam, że ktoś odsuwa firankę i kiwa dłonią. Ja nigdy nie wiedziałam, czyja to ręka pani czy pana Tadzika.
<laughs> Lubiłaś tu przychodzić, prawda?
Mhm. Czułam się wyróżniona. Dzieciaki mi zazdrościły.
Mhm.
Żadne nie miało tu wstępu i opowiadałam im przeróżne historie.
Jakie historie?
O mieszkaniu. Mogłam godzinami. Słuchały z otwartą buzią. Czasem dawała mi pani trochę cukierków i kazała poczęstować wszystkie dzieciaki. A i mówiły wtedy, że pani Lodzia jest super.
Tak.
Mhm.
A co ty im opowiadałaś o mieszkaniu?
Co chciałam?
Zmyślałaś. <laughs>
To nie było zmyślanie. Opowiadałam o pięknych przedmiotach. To było tak inaczej, że naprawdę wydawało mi się, <laughs> że wchodzę w zaczarowany świat.
Tak.
Mogłaś nawet godzinę siedzieć cichutko i przyglądać się obrazom i fotografiom. Byłaś taka grzeczna. Nigdy o tym nie rozmawialiśmy, ale chociaż trochę wynagradzałaś nam brak dziecka.
Czasem pozwalała mi pani wziąć do ręki jakieś cudeńko.
A tak, tak.
Nie musiałam się bawić. Wystarczyło mi napatrzenie się.
<laughs>
Później w wyobraźni mogłam przestawiać figurki z porcelany, maciupeńkie filiżanki i talerzyki. Włączać pozytywkę z tańczącą baletnicą. A kiedyś mama zapytała mnie, o czym tak myślę, kiedy siedzę w ciemnym pokoju. To ja jej
Ale nie, twoja matka nie lubiła mnie. Ośmieliła się nawet zwrócić mi parę razy uwagę.
Rodzice nie chcieli, żebym tu przychodziła.
No, wypuszczali dziecko na podwórko i jeszcze pretensje, że ktoś się nim zajął, tak? Byłaś naszą podwórkową córeczką. Wiesz? Twoi rodzice mieli czworo i nie rozumieli, co to znaczy nie mieć dziecka. Mm. Ciekawa jestem, czy by się zgodzili, żebyś wzięła Atosa. Bo ty byś się zgodziła, prawda? No, jesteś taka kochana. Masz cierpliwość do psów. A ja tylko jednego mogę zabrać do pensjonatu. Dwa Ludwiki, jeden pies. Lorkę weźmie Tobiasz, przyrzekł mi.
Nie mogę uwierzyć, że pani naprawdę chce się wyprowadzić.
Smutno ci trochę, że wyjeżdżam, co?
Odkąd pamiętam, to powtarzała pani, przecież do grobu nie zabiorę tego wszystkiego.
Naturalnie. Wszystkim zajmie się Tobiasz. Pobyt w prywatnym pensjonacie kosztuje moje dziecko. Nawet jest kryty basen. Nie umiem pływać, ale popatrzę sobie na czystą wodę. Całe życie w błocie, żeby zajść w ciążę i nic. Jeździłam co roku do Świeradowa. Zdarzyło się, że miałam romans. Starsze koleżanki tak mi radziły. Bywało, że to była najlepsza terapia na bezpłodność. W tamtych czasach nikt nie dopuszczał do głowy, że to mężczyzna może być bezpłodny. Godziny leżenia w błocie. Uch. A to wynagradzałam sobie dancingiem. A? No i wiesz. <laughs> Ech, będę mieszkać w pensjonacie na Lawendowym Wzgórzu. Ładny adres, nie?
Adres owszem, ale to przecież zwykły dom starców.
Aniu, to nie jest zwykły dom starców.
Z basenem.
Oj, czuję, że masz do mnie żal. Nie spodziewałam się, uważałam cię zawsze za małą przyjaciółkę.
Czyściłam podłogi. Wychodziłam z psami, robiłam zakupy.
No.
Nosiłam pościel do magla. A nie przez rok, dwa, ale przez ponad 20 lat.
No.
Znowu byłaś u pani Ubekowej, pytała mnie matka. Czasem oberwałam za to ścierką przez plecy. Uważała, że pani i pan Tadzik jesteście złymi ludźmi, że możecie mnie skrzywdzić. Nie rozumiałam, o co jej chodzi.
Twoja matka powinna być wdzięczna, że ja i mój mąż zajęliśmy się tobą. Przecież ty nawet nie umiałaś jeść nożem i widelcem. Tu nabyłaś kultury, ogłady. Wkładaliśmy ci do głowy, żebyś się uczyła, żebyś poszła na studia. Tak było, nie? Lubiliśmy z mężem obserwować cię przez okno. A wiesz, jak cię nazywaliśmy? Nasza mała dzikuska.
Gdy już byłam na studiach, to moi przyjaciele z podwórka pytali, czy wciąż chodzę do ubekacji. Nie, nie do pani Lodzi, tylko do ubekacji.
No swołocz! Swołocz.
Ja wezmę wszystko, pani Lodziu.
Co?
Wszystko. Szkatułkę z kosztownościami, chińską porcelanę, obrazy i kolekcję monet.
Ale dziecko, ty chyba postradałaś zmysły, co to?
Wszystko zaplanowane.
No.
Za 10 minut przyjdzie Sławek. Trzeba się pakować, pani Lodziu.
Ale...
Sztućce wezmę, ale za pościel dziękuję. Ulatnia się z niej zapach psiego moczu. Jak z każdej rzeczy w tym domu. Z pani też.
No wiesz.
Nawet perfumy Chanel nie mogą złamać tego zapaszku. Czuć je już na klatce.
No. Pójdziesz z tym swoim Sławkiem do więzienia, zobaczysz, zobaczysz.
Nie mam zamiaru. Wszystko jest przemyślane.
A ja dzwonię na policję.
Nie wolno.
O.
O! Telefon zabieram. O! Zabieram.
Nie ujdzie ci to na sucho, zobaczysz.
Ujdzie, ujdzie. Jak przyjdzie Sławek, to panią puknie.
Nie, nie, co zrobi?
Puknie! Przeniesie się pani do świata, gdzie odbierają takim jak pani wspaniałe emerytury.
Puknie. Och,
Będzie cieniutko.
ty podła żmijo. Tak mnie zwieść. Zawsze mnie coś od ciebie odpychało, ale się przełamywałam. Chciałam zrobić coś dobrego. Żal mi było twojej zaharowanej matki. I mój mąż cię lubił. Byłaś takim przymilnym kundelkiem.
Oszukała mnie pani!
Doszukała. A gdybym obiecała ci mieszkanie dzisiaj, co? Mogłam przecież zataić, że mieszkanie ma iść na sprzedaż. No i co wtedy?
Uratowałaby pani swoje życie! Swoje nędzne, nic nie warte życie!
Ale...
Gdyby zadzwonił domofon, powiedziałabym, że zaraz wychodzę, żeby poczekał.
Ta...
A teraz go wpuszczę?
Oj!
O, jeszcze 7 minut! Puknie cię!
A ja się tak starałam. Ukrywałam swoją niechęć. Zawsze byłam dla ciebie miła. Mogłam cię dawno odprawić i nie męczyć się.
Męczyła się pani? A to po co? Mogła pani wynająć do sprzątania i opieki kogoś z agencji.
Tam.
Chodziło o pieniądze, że musiałaby pani płacić.
Ach tam. Ty tego nie zrozumiesz. Przy tobie, moje dziecko, łatwiej mi było starzeć się i myśleć o śmierci. Byłaś uosobieniem życia, z którym podobno trzeba się rozstać. A czyż mogę roztkliwiać się nad rozłąką z tym światem, jeżeli ty, młodziutka dziewczyna, jesteś o wiele bardziej godna litości, aniżeli ja, stara kobieta nad grobem.
Ja mam za sobą udane życie, ciekawe życie, miłe wspomnienia. A ty nawet do okresu dzieciństwa nie masz po co wracać. Teraz na chwilę rozbłysłaś urodą, ale zaraz ci przygaśnie. Szybko zestarzejesz się jak twoja matka. <laughs> Nie sądzę, żeby twoje życie było udane. Na starcie już masz tyle kłód pod nogami, że <laughs> doprawdy nie mam ci czego zazdrościć. Dlatego przy tobie czuję się tak wybornie.
W domu starców będzie pani otoczona pomarszczonymi staruchami.
O, jakiś masażysta, pielęgniarka. Zawsze znajdzie się jakaś smutna młodość. Młodość do stracenia. Dotknę sobie masażystę w mózgu. Nieraz tak robiłam. Masażyści mają takie piękne ciała. No. Co? Zaraz, co ty robisz? Co? Bezczelna dziewczyno!
I tak miała pani mnóstwo szczęścia, że przez tyle lat nikt się do pani nie włamał.
Ale delikatnie, przecież to saska porcelana! Prostaczko, prostaczko!
A, jeszcze 3 minuty i będzie się pani tłumaczyła ze swojego życia. Pani Ubekowa, pani Ubekowa będą za panią wołać małe diabełki przez całą wieczność!
Ale zaraz... Ale uważaj! Ale przecież...
O, zawinę każdą sztukę w ściereczkę albo w serwetkę.
Ej, zaraz, ale... Chwileczkę.
A Sławek przyniesie walizkę, tę dużą, co stoi za szafą w sypialni.
Ale zaraz, a zaraz, a ten posążek z brązu też zabierzesz? O, krew. Aniu, Aniu, chyba cię nie zabiłam. Poczekaj, poczekaj. Zaraz, przyłożę ci może mokry ręcznik, co? Jak się czujesz? Co?
Nie, niech pani wezwie pogotowie.
Co?
Słabo mi.
Poczekaj. Boże. Oj.
O matko, ile krwi.
No. Jeszcze minutka. Poczekaj.
Krwawię się.
Ale poczekaj.
Nikt nie przyjdzie. Chciałam panią tylko nastraszyć.
Nie przyjdzie? Nie przyszedł. Aniu, Aniu, nie zamykaj oczu. Moja mała podwórkowa córeczko. A gdzie ty położyłaś telefon? No, jak się popsuł, to gdzie położyłaś? Zaraz to ja może zadzwonię po taksówkę, co? Po co zaraz pogotowie? Sensacja na całą kamienicę, jak myślisz. Ten Napoleon nie uderzył cię mocno, tylko niezręcznie.
Wiesz?
Dobrze. Niech pani dzwoni po taksówkę.
No bo gdyby on nie miał wyciągniętej ręki, skończyłoby się na małym guzie. Okład z lodu i po bólu. Palcem zrobił ci tę dziurę. No co on pokazuje? Zapomniałam. Nie wiesz, co on pokazuje?
Pani Lodziu!
No co, ptaszyno?
Niech pani wyjmie z torebki.
Tak nie, nic nie mów, wiem, o co chodzi. Nie możesz iść z kilogramem biżuterii i kolekcją monet do szpitala. Tak, tak. O, no. Proszę taksówkę na Ordynacką 17. W bramę. Natychmiast, tak.
Było to słuchowisko Ósma dziesięć o zmierzchu Teresy Ewy Opoki. Wystąpiły Ewa Wiśniewska i Milena Suszyńska. Opracowanie muzyczne Renata Baszun, realizacja akustyczna Tomasz Perkowski, reżyseria Waldemar Modestowicz. Słuchowisko zdobyło drugą nagrodę w konkursie na debiut słuchowiskowy zorganizowany przez Teatr Polskiego Radia i Agencję Dramatu.